3, 2, 1!
Naprawdę niesamowita rzecz. Niesamowita. Prosimy cię, Ola.
Ale my też zaczniemy w ogóle bez mikrofonu, ponieważ mamy bardzo donośny głos i te mikrofony to wysiadają w naszych rękach w ogóle różnie.
My jesteśmy energetyczni.
Jo, mamy energetycznie.
Tak, bardzo dobrze się rozumiemy.
A! To prawda. My się rozumiemy w ogóle bardzo dobrze, jesteśmy jednym dobrym zespołem. Co, jak kogoś coś boli albo komuś coś jest w ogóle, to weźcie w ogóle tego użyjcie. My się patrzymy w ogóle, dobra, teściowa w ogóle, nasza Ukrainka. Z Ukrainy, z Kijowa. Dziwa, piękna, ładna, kosmiczna w ogóle, no. No i mówi w ogóle, że ma taką wielką opryszczkę. Była u nas 2 dni, z tej opryszczki leciała krew, z tej opryszczki leciało w ogóle wszystko. I one jak zaczęły w ogóle pić tą wodę na naszych oczach, to nagle w ogóle, słuchajcie, z tej opryszczki zaczęło wypływać w ogóle normalnie jeszcze więcej krwi. Ona suszyła. Godzinę czasu w ogóle to robiły. Piły, suszyły, piły, suszyły, piły, suszyły, piły, suszyły. Słuchajcie, i w pewnym momencie ona przykłada w ogóle normalnie, w ogóle jej ręce przykładają w ogóle do ust tak zwaną chusteczkę. I nagle ta chusteczka cała się zalewa krwią, ona odejmują w ogóle normalnie jej ręce w ogóle od ust w ogóle te tak zwane chusteczkę i normalnie białe ciało. Takie ciało, że po prostu szok, wow! Miałyśmy tylko nasze wszystkie pieniądze, to było 6000 w ogóle 300 czy 500 zł, wyjęłyśmy z kieszeni i mówią, chcemy to. Natychmiast. Mimo to, że stało się to na jej twarzy, że jej twarz wyleczyła się w ciągu jednej godziny, na naszych oczach, gdzie nie było opryszczki, znikło po prostu, odpadło wszystko co B, to wyobraźcie sobie, że one w to nie wierzą. <laughs> One w to nie wierzą. One w to nie wierzą.
To nie kwestia wiary, tylko wiedzy.
Jo, wiedzy w ogóle. One po prostu mówią, że to w ogóle jakaś... Wszyscy jesteście duchowi, wszyscy jesteście duchami w ogóle zamieszkującymi ciało. Ale pomijając to w ogóle. Mamy w ogóle tu naszego ojca w ogóle, którego gdzieś tam w 42 roku urodził się w ogóle na kolonii, czyli 82 lata był na kolonii i wiecie co, miał raka prostaty, a miały w ogóle tak, że siku i kupę robiły w ogóle pod siebie cały dzień, od rana do wieczora. I wszystko w ogóle było po prostu tak, że wszystko bolało, ma poucinane w ogóle po 2 palce u każdej nogi, w ogóle miał do odcięcia mieć, to się nazywa stopa cukrzycowa, czyli stopę chcieli mu uciąć w ogóle, bo mówią w ogóle, że jest do zabrania w ogóle, bo tego się nie da wyleczyć. Więc my wzięłyśmy w ogóle, pojechałyśmy do kolonii 1300 km, wzięłyśmy wbrew woli wszystkim systemom w ogóle, które tam są w ogóle tego wspaniałego to białaska. <laughs> I słuchajcie, przywieźliśmy go do prife. No i jak one robiły nam kupę i siku w ogóle przez cały czas, w ogóle to nam było trochę trudno w ogóle. Pieluchy musieliśmy rano wymieniać w dzień ciągle w ogóle, bo trzeba w ogóle robić. I wiecie co, godzinę, siedział pół godziny, siedziały w ogóle jego ciałko w ogóle i duch, który go napędza, bo też go jeszcze ma, w ogóle mówi normalnie buzią.
Pół godziny. I Aleksander mówi, że pół godziny i koniec. A my mówimy, nie, uparcie w ogóle, dawajcie w ogóle jeszcze raz.
Ale mówisz o urządzeniu bio.
Jo, mówimy o urządzeniu bio w ogóle, bo my mówimy jakby o urządzeniu w ogóle, które jest dla nas najbardziej wygodne, ponieważ mamy w ogóle dzieci, mamy rodziny, mamy w ogóle zajęcia i kiedy my to robimy, w ogóle zajmujemy się tym, no to wtedy musimy suszarką mieć zajęte ręce, jak my z mikrofonem. A dobrze nas słychać?
Bardzo dobrze.
Dobrze nas słychać, więc nie potrzebujemy zajmować rąk, więc mówimy, dobra, w ogóle to my sobie przyjedziemy, pogadamy sobie z Aleksandrem, z jego piękną księżniczką Dorothy w ogóle i posadzimy Norberta na te piękne urządzenie. Posadziłyśmy w ogóle jego nóżki po 45 minucie, po półtora roku czy 2 latach, kiedy robił siku i kupę na pieluchę. Na pieluchę mówi pipi, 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 że chce siusiu. Dla nas to było nowe słowo, bo my niemieckiego w ogóle nie znamy w ząb w ogóle, więc słuchamy, ale co to jest te pipi w ogóle? I od tamtej pory minęły 3 miesiące czy 4, no pomyliłyśmy się. Półtora miesiąca w ogóle minęło, ten czas, tak nam się wydaje, że szybko płynie. Robi za każdym razem w dzień siku do toalety i kupę do toalety. Nie ma niczego w ogóle, co byłoby zrobione w ogóle w dzień. W nocy jeszcze się zdarza.
Brawo, brawo.
I to tyle.
Dziękujemy ślicznie.
Proszę.